Dany jest równoległobok A B C D, w którym bok A B jest dwukrotnie dłuższy niż bok B C. Na boku C D zaznaczono punkt P, taki, że długość odcinka C P jest taka sama jak długość odcinka P D. Mamy wyznaczyć miarę kąta A P B. Nawet kilkukrotne czytanie treści zadania bez rysunku niewiele da, także zaczynamy rysować. Długość odcinka A B ma być dwa razy większa niż długość innego odcinka, więc no weźmy tutaj dziesięć kratek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, czyli połowa to będzie pięć kratek, a to możemy bardzo łatwo narysować, korzystając z trójki pitagorejskiej, na przykład trzy, cztery, no i właśnie przeciwprostokątna ma długość pięć. Także dosyć dokładnie możemy to narysować, korzystając z kratek. Tu mamy A, B, C, D. No i faktycznie mamy spełniony warunek, że długość boku B C razy dwa daje długość boku A B. Takie podejście niewiele kosztuje, a rysunek jest w miarę dokładny. Teraz na boku C D zaznaczamy punkt P, którego odległość od C jest taka sama jak odległość od D. No, czyli krótko mówiąc, chodzi o środek tego odcinka. Odmierzamy pięć kratek od obojętnie którego punktu. Tu jest punkt P. No i teraz zaznaczmy badany kąt, kąt A P B. Oznaczmy go literą gamma. Teraz zauważmy, że długość odcinka B C to jest połowa długości odcinka A B, a odcinek A B ma taką samą długość jak odcinek C D, a połowa długości tego odcinka to jest przecież długość odcinka C P, czyli ten odcinek i ten odcinek mają takie same długości, ale ten odcinek ma taką samą długość jak odcinek P D. No i tutaj też mamy odcinki o identycznych długościach. Mamy cztery odcinki o takich samych długościach. To nam daje dwa trójkąty równoramienne, które mają identyczne kąty przy podstawie. Powiedzmy tutaj niech będzie to kąt alfa, no a tutaj niech to będzie kąt beta. To nam daje już ciekawy związek. Kąt gamma, który mamy wyznaczyć, to jest sto osiemdziesiąt stopni minus suma kątów alfa i beta.
To teraz spójrzmy na prostą A B, prostą równoległą do niej C D i trzecią prostą A P, która przecina te dwie proste równoległe. A to oznacza, że mamy tutaj klasyczny układ dwóch kątów na przemian ległych o takich samych miarach. Czyli przy wierzchołku A mamy kąt dwa alfa i taki sam kąt mamy przy wierzchołku C, bo przecież w równoległoboku kąty leżące naprzeciwko mają takie same miary. Tutaj mamy kąt dwa alfa. No i teraz dodajmy kąty trójkąta B C P. Dostaniemy dwa razy alfa plus dwa razy beta i jak to w trójkącie dostaniemy sto osiemdziesiąt stopni. A to oznacza, że alfa plus beta daje dziewięćdziesiąt stopni. No i to dziewięćdziesiąt stopni możemy teraz podstawić w to miejsce, czyli gamma to jest sto osiemdziesiąt stopni minus dziewięćdziesiąt stopni, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Okazuje się, że kąt gamma to jest kąt prosty. Na koniec, bardziej jako ciekawostka niż polecane rozwiązanie, chciałem zaprezentować pewnego rodzaju kontrowersyjne rozumowanie, ale kontrowersje nie wynikają z braku logiki tego rozumowania, tylko z tego, że wyciągamy pewien wniosek z treści zadania. Ale to nie jest wniosek do końca nieuzasadniony, no bo z treści zadania wynika, że kąt A P B kompletnie nie jest związany z kątami tego równoległoboku. Zatem jeśli zmieniamy kąty równoległoboku, to nie zmieniamy kąta A P B. No to skoro tak, to dlaczego nie przyjąć takiego przypadku, który znacznie ułatwi wyznaczenie tego kąta? No i tym przypadkiem jest oczywiście przypadek prostokąta. Jeśli tutaj mamy kąty proste i oczywiście zadbamy o spełnienie obu równań, to jest właśnie spełnione na tym obrazku, no to teraz, jeśli dorysujemy odcinki A P i B P, to dostaniemy dwa trójkąty, które są równoramienne i prostokątne. A to oznacza, że mają tutaj po czterdzieści pięć stopni. Tak konkretnie, konkretne kąty. No ale to ma nie wpływać na zmianę kąta, który mamy wyznaczyć. No i w tej sytuacji mamy oczywiście sto osiemdziesiąt stopni minus dwa razy czterdzieści pięć stopni, czyli dostaniemy kąt prosty.